Witajcie ponownie. Nie wiem, czy to ten sam vlog, czy następny, ale przyjechaliśmy zwiedzić nietypowe miejsce. Normalnie byśmy tego nie robili, ale jest to jedna z atrakcji Lloret de Mar. Jest to cmentarz. Nietypowy, bo już troszeczkę zobaczyliśmy. Nietypowy cmentarz. Idziemy go zwiedzać. Źle to brzmi, ale zwiedzamy cmentarz. Także popatrzcie, jaki on jest w sumie piękny. Obrócimy się na drugą stronę. To jest cmentarz Cmentari Modernista. To jest jedna z atrakcji. Popatrzcie, jesteśmy na rowerach. Okej. Tu są nawet godziny otwarcia. Popatrzcie. Tam nie ma ducha.
Może śpi.
Może śpi duch. To są godziny otwarcia.
Nie można psów.
Także. Proszę.
Nie można psów.
Nie można psów, nie można grać w piłkę. I popatrzcie na to. Juluś, musisz zachować tutaj trochę powagi, wiesz? Troszeczkę cichutko. Musisz tutaj się zachowywać normalnie w miarę, o ile się da. Popatrzcie, jaki po prostu piękny ten cmentarz jest. Ale tam są piękne figurki. Coś niesamowitego. Coś niesamowitego. Bardzo fajna atrakcja. Znaczy atrakcja. Źle to brzmi atrakcja. No ale w pewnym sensie jest to trochę atrakcja turystyczna. To jest piękne. To jest bardzo ładne. Myślę, że niektóre z tych grobowców mają paręset lat. Bardzo nietypowa atrakcja. Jeszcze na takiej atrakcji nie byliśmy. I ten cmentarz jest dalej jeszcze.
1861 906 900.
Chodź sobie zobaczymy, poczytamy.
Jeżeli dobrze rozumiem. 1861, no to rzeczywiście ma.
No, ten pan Antoni umarł w 1903.
Nie no urodzony, no trzeci, no.
W 1903 roku. Czyli to ma naprawdę bardzo dużo lat. I pan Antoni musiał być kimś wyjątkowym, skoro postawiono mu takie coś. Nie, to jest 96. Tu ktoś to nie, to coś jest tu przekłamane, bo tutaj jest napisane 1906 do 1996.
Okej. Idziemy zobaczyć teraz co. Naprawdę niektóre. To jest 83. 83, no. Proszę. O, ktoś musiał być fanem motoryzacji, naprawdę. Ktoś musiał być fanem motoryzacji i rodzina zrobiła mu piękny, piękny nagrobek z jego pewnie ulubionym autem. Bardzo fajnie. Tu mają palmy. No, powiem szczerze, robi ten cmentarz wrażenie, nie? Mam tam iść do góry?
No zobacz to.
Zobaczymy teraz na górę.
Też idziesz zobaczyć?
Chodź, Jula, zobaczymy. No, to są małe pomniki. Takie zaniedbane bardzo.
Może bardzo stary, no.
No. Tam z tyłu jeszcze są stare grobowce. Możemy iść zobaczyć i tutaj z boku są naprawdę ładne. Chodź, Juluś, idziemy.
Tam też z tyłu jest jakaś kaplica.
Mhm, tak?
No.
Tutaj może pracę?
Tu też możesz mówić sobie, tylko nie krzyczymy, nie?
No. Nie wolno tutaj krzyczeć i się bawić.
Możemy rozmawiać, ale nie krzyczymy. No, tutaj śpią.
Bardzo nietypowa atrakcja, nie? Jak no. No, tutaj...
Czekaj, już idź
A tu są prawdziwe grobowce. O. Takiego czegoś jeszcze na własne oczy widziałem to w filmach. Co? Powolutku, powolutku już. Zgubiłem mamę? Nie. Mama już idzie. Mama już idzie. Zobaczymy teraz. Zobaczymy tutaj. Tutaj są prawdziwe grobowce. W życiu takiego czegoś jeszcze nie widziałem na własne oczy. Nie wiem, czy cokolwiek zobaczycie. Ale ten jest chyba pusty. Nie? Prawdziwe grobowce, nie?
A co mama? A widziałam Takie prawdziwe grobowce.
I popatrz, tutaj rodzina może wejść w ogóle. Myślałem, że to jest zamykane raz i już nigdy więcej, chociaż nie, bo to są uschnięte kwiaty. Te są chyba sztuczne. Mi się wydaje, że tutaj rodzina wychodzi tylko raz, już więcej nigdy nie mogą tu wchodzić.
To co tyle jest parceli? Na całą rodzinę.
Możliwe? No ciekawe. Bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj są, nie będziemy każdemu zaglądać. Nie będziemy każdemu zaglądać do jego grobu. Tutaj patrzcie, nawet na kłódkę zamknięte. O, tutaj mają, widzisz? Tu jest pół rodziny już leży. To są takie łóżka, które, widzisz? Patrz, pół rodziny już leży. 2014. Tutaj. 2009. Widzisz, oni wypełniają po kolei tutaj każdy z tych dla rodziny.
Okej.
Familia Cole.
No to dziwne, nie? No bo ciało się tam też rozkłada.
No ale to podejrzewam, że jest jakoś
Mumifikowane.
możliwe. Tutaj też widzisz? Już są już praktycznie całe jest zapełnione. Tutaj jest ostatnie dwa miejsca. Jak ktoś z rodziny się nie załapie, to się nie załapał. No jest to nietypowe. Nie wiem, jakie mam odczucia, jeśli chodzi o tą atrakcję. <laughs> Nie wiem, jakie mam odczucia, naprawdę. Ale jak widać, jest to normalna atrakcja, bo no ludzie tu przychodzą. Za nami weszli następni ludzie. I ogólnie, jeśli szuka się informacji o Lloret de Mar, jest to jedna z większych atrakcji tutaj. Także nie oceniajcie, że chodzimy po cmentarzach na wakacje. Po prostu jest to atrakcja. Ale nie mają tutaj dat, nie? Kiedyś nie pisali dat. Tutaj jest. O, te.
Pewnie nie każdy ma ten.
1923. A ktoś krótko żył. Nie, długo żył. 1829, 1923. To praktycznie 100 lat. No.
Takie rodzinne grobowce są, nie?
Bez 6, 94 lata. No. O, tu pięknie.
912, nie? Ten.
912.
Nie wiem, co to znaczy potem, że w nawiasie.
No w tych latach żył, no bo to są tylko 4 lata, nie? No a też musiały być jakieś wyjątkowe osoby, które dostawały takie pomniki. Tak mi się wydaje przynajmniej. Lobet. Lobet Pares.
No już są zaniedbane, nie? Tak nikt nie dba o to chyba. Bardziej.
No nie sądzę, żeby ktoś jeszcze żył, jak tutaj na przykład ktoś żył, nie wiem do kiedy. Nie ma informacji nawet. No. Falina Massa. No to już jest nowy, nie? To już jest praktycznie nowy.
W nowoczesnym stylu.
No. Gdzie się tam do tyłu, bo to
To chyba w większości, mi się wydaje, że to jest artysta, który projektował, bo to jest
bardzo możliwe, że w którym roku, w danym roku on to w
to bardziej jest jak muzeum jego rzeźba, no
twórczości. Pójdziemy jeszcze tutaj, bo tych jeszcze nie widzieliśmy tutaj. Te po tej stronie też są piękne. Zobaczcie to. Zobaczcie to. Ktoś się napracował niesamowicie, żeby taki grobowiec zrobić.
Oglądamy, jeszcze chwilę oglądamy. Wiesz, jak ci wiozę na rowerze?
Proszę?
Może jeszcze będzie żył gdzieś? Nie. Tak sam widok.
Mhm. Widzę, widzę. Widzicie, nie jesteśmy tutaj jedynymi, którzy oglądają.
Wydaje jak z pamiętników wampirów.
No.
Normalnie, nie? Że takie grobowce.
Grota. Niesamowite. Nie wiem, czy cośkolwiek zauważyliście. Ale popatrzcie też. Popatrzcie też tutaj, jaki widok. Tam jaki widok jest. Pięknie. Naprawdę Naprawdę miasto niepolecane w sezonie, ale poza sezonem no, robi wrażenie, nie? Robi to wrażenie wszystko na razie. Jak na razie i plaże, i te klify, i samo miasto czyste, ładne. Może czyste to nie do końca, ale ładne. Plus teraz ten cmentarz, no robi to wrażenie wszystko. No tutaj taki widok. Wiecie, że mam bzika na punkcie widoków, nie?
No, usiądź Kazioma,
Co tam, Julia? Daj rękę, tata. To... Ha. Hopa, ale nie wolno na cmentarzu robić hopa, tak? Zaraz za cmentarzem będziemy robić hopa, na razie nie będziemy robić hopa. Dobra.
Że one już są wymieniane, nie? Na takie bardziej nowoczesne.
No tak, no niektóre są wymieniane, bo podejrzewam, że tu już nie ma kto dbać o to nawet.
No ale myślę, że po prostu nowe potem są, nie?
No i co, chyba będziemy jechać stąd, tak?
To 20 jest czy nie cmentarz?
Nie, dzisiaj jest krócej, dzisiaj jest niedziela. Mi się wydaje, że krócej. Dobra, to my jedziemy dalej. Nie wiem, gdzie teraz jedziemy gdzieś jeszcze, czy jedziemy na kemping?
Jedziemy jeszcze zobaczyć.
Jedziemy jeszcze miasto zobaczyć. To macie w całej okazałości. Naprawdę, naprawdę, naprawdę dzieła sztuki. Aha, tutaj nie przejdziemy. Halo, tu nie przejdziemy.
Nie przejdziemy?
Nie.
Nie ma tutaj pan?
Nie ma tutaj pan, no.
No nie ma tutaj. No nie ma tutaj pan.
Nie ma pan. Odwracamy się na drugą stronę. I co? Chyba żegnamy się w tym vlogu. Tak mi się wydaje, że to będzie długi vlog z pierwszego dnia pobytu w Lloret de Mar. Ale naprawdę zobaczyliśmy dzisiaj i plażę, i ten cmentarz jest też przepiękny. I muszę wam powiedzieć, że mieliśmy dzisiaj nawet siestę. Zrobiliśmy sobie siestę, mama się przespała, Julia się pobawiła sama, tata zrobił obiad, nie jedliśmy dzisiaj w restauracji. Także Także. Co się stało?
Idź.
Julia jeszcze chora. Julia jeszcze chora jest.
No jestem, to praca, nie?
No, jest to praca.
Praca artysty.
Dobrze, a więc tak. Żegnamy się z wami w tym vlogu. Nie zapomnijcie. Uuu, nie, nie ma uuu. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. Dajcie komentarz pod tym filmem i dajcie subskrypcję, jeśli macie ochotę. Dziękuję, że byliście. Do zobaczenia w następnym vlogu.